Witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Poniedziałek, zimno.
Zimno jak cholera.
E, zaczynamy od tego, prace na dachu trwają. E, robimy sobie meliorację. Meliorację, tak to się nazywa? Znaczy, że tak, że to ma spływać tam dalej, nie? Zadzwoniliśmy dzisiaj po skup złomu. Oczywiście znowu jakiś problem. I to już jest trzeci raz, jak dzwonię. E, I nie wiedzą, jakie auto tutaj wysłać, nie? No to jest zabawne, bo mówię, półtorej, dwie tony złomu.
Ale poprzednim razem nie było takiego problemu, nie?
Wcześniej nie było problemu, tak, tak. A teraz jakoś tak to ciężko idzie, to już jest no ze cztery z pięć dni czekamy roboczych, nie?
No miało być do końca zeszłego tygodnia. Mamy poniedziałek
No, tak. No mówię, za cztery pięć dni tak spokojnie już minęło. No nieważne, no, mamy nadzieję, a przydałoby się kasa na, na, na dach, na nowe kontruaty, bo tam już trochę brakuje. No ale no. Dobra, podnosimy ten teren, wykopujemy sobie ten rowek, bo już powoli szykujemy sobie na wiosnę e, tą strefę, tą ładną, tak jak żeśmy rozmawiali, że ta część, pierwsza część działki będzie ładna, a ta druga mniej ładna. Tamta druga będą tunele i tak dalej, a na tej będzie reprezentatywnie, mam nadzieję. Tak to wygląda. Teren bardzo się podniósł, jest praktycznie zlicowany z, z tym, z tym, z tym stopniem.
z murkiem.
Tutaj mamy, tutaj mamy z piętnaście centymetrów, też mamy tutaj kota. piętnaście centymetrów myślę tu jest i podnieśliśmy o spokojnie piętnaście centymetrów i tutaj też będzie, tak, tutaj będzie, tak, tak, no mów, mów, mów.
Było dużo niżej, tak? Tu jest już naniesione. Tu nanosiliśmy już ziemię, ponieważ było dużo, dużo niżej niż ten murek, także i tak już jest git.
Tak, dokładnie. I tam będzie ciut więcej i będziemy schodzić. Damy sobie odrobinkę prawdopodobnie, e, tak wstępnie trzydzieści centymetrów myśleliśmy i posadzimy tam tuje, będziemy je przycinać, e, jakieś tuje takie, które mają ten korzeń taki pionowy, nie? E, coś trzeba będzie pomyśleć, bo e, na tym, na pszczelarstwie dowiedzieliśmy się, że roślinki różnie mają te różne systemy korzeniowe, jedne mają pionowy, drugie bardziej rozłożyste, a chodzi o to, żeby nie wpłynęły na mury, na...
Wiesz, ja to się tego dowiedziałam w szkole już podstawowej na przyrodzie, ale
Tak. No tak, ale wiesz, no tak, tak, no tak, ale nie wykorzystałaś tego w bloku mieszkając, także wiesz, także y, milcz, y, pókim dobry.
<laughs> pokaż to drzewko, może ktoś nam podpowie, co to jest.
<laughs> O, właśnie, y, to jest drzewo czy nie drzewo? Wygląda nam na drzewo i chcielibyśmy je zachować. To klon jest? Co to jest? To też takie pytanko, jakby ktoś wiedział, to mm, jakby się podzielił wiedzą, to będziemy wdzięczni, żeby nie szukać. Kiciuś. E, będziemy się odgradzać tutaj te dziesięć centymetrów około e, od sąsiada, bo po, po, podobno to jest jego jeszcze teren, czyli e, dziesięć centymetrów przejdziemy na swoją stronę i mimo, że jeszcze zawęzimy sobie ten, to przejście, to chcemy, żeby było tak, jak Pan Bóg przykazał i tyle, ile jest, to tyle ma być.
Tak, żeby nie było potem problemu.
Tak, dokładnie, żebyśmy później nie mieli jakichś tam niesnasek.
Czyli zrobimy to ogrodzenie raz a porządnie i zapomnimy o tym. Będzie ta siatka cieniująca, ale do tego dojdziemy. Na razie znosimy sobie ziemię, tak żeby, mówię, ta, ta melioracja była. Od rynie, no oczywiście tu będzie gdzieś wykopany mały zbiorniczek, będą kamienie, będzie rozsączalnik, czy rozsączalnia, jakoś tak. No także będzie się to w głębsze warstwy gleby wchłaniało, a nie będzie tutaj nam wylatywało gdzieś bokiem, czy podmywało teren. O, Sylwia, to jedne, co dzisiaj Sylwia robi, to o, <laughs> i szczęśliwa. Dobrze, no jakiś tam entuzjazm jest, bo prace na dachu się posuwają. Mamy nadzieję, że będzie prężnie, będzie dobrze i w pięć dni się wyrobią, ale zobaczymy.
Jeszcze byłoby super, jakby dzisiaj przyjechali po złom.
Tak, no, no, żeby jutro odebrać pieniążki i to już byłoby wyśmienicie. No czekamy na telefon, pani ma zadzwonić, także na ten moment tyle. Tak, Sylwia bierze się do roboty. Tak, Sylwia?
Podobno nic nie robi.
No, <laughs> dobra, buziaki.
Witajcie, kochani. Parę godzin minęło, ale też parę rzeczy zostało zrobionych. Pierwsza rzecz, jaka została zrobiona, to została zmieniona firma, która ma odebrać złom, ponieważ y, firma, która miała odebrać złom w koniec zeszłego tygodnia, no go nie odebrała. Co więcej, y, dzwoniliśmy dzisiaj i tak jak mówił Adrian wcześniej, pani nie wiedziała, jakie auto podesłać, miała się odezwać. Minęły trzy godziny, pani nie oddzwoniła. I to pan Michał nam podpowiedział, że w Gąbinie też jest skup złomu. Zadzwoniłam i co się okazało, że w dniu jutrzejszym będzie już podstawiony kontener, złom zostanie odebrany, no i co najważniejsze, wyższa cena. Także git. Złom już jest przygotowany. Tutaj mamy to, co zostało dorzucone jeszcze do wywiezienia. To, co do odzysku, czyli to, z czego skorzystamy, jest odłożone tutaj. Być może jeszcze coś będzie dodatkowo. Są to rurki, z których będziemy robić przedłużenia do ogrodzenia. Już tam lecę i pokażę. W sumie to wyszło nam czterdzieści sześć metrów. Ała, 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 ała. czterdzieści sześć metrów brakujących. O podniesienie, podniesienie, wydłużenie tych słupków, na których będzie siatka. Chcemy, żeby to miało około dwóch metrów wysokości, także tu w górę, tu gdzieś będzie słupek, ten będzie wydłużony, tu będzie, tu będą dwa i tak po kolei na całej długości ogrodzenia po jednej, drugiej stronie. W sumie wyszło czterdzieści sześć metrów. trzydzieści, jak mówiłam, jeszcze nam brakuje, także to będziemy pewnie dokupywać, chyba że coś jeszcze tu wyciągniemy z tego złomu.
No, to tyle, jeżeli chodzi o złomek. A teraz rzecz oczywiście najważniejsza. Prace na dachu. Bo postępują. Teraz pan Michał pracuje nad kominem. Pan Marcin cały czas montuje blachę. I wygląda to tak. Także postęp jest, ale obiecałam sama sobie, że dopóki prace się nie zakończą, to nie będę się wypowiadała na temat tego, czy mi się ten dach podoba, czy się nie podoba, czy te prace idą dobrze, czy, czy nie, czy idą szybko, czy powoli. Bo jak ktoś już słusznie powiedział, nie chwalimy dnia przed zachodem słońca, także teraz po prostu czekam i obserwuję. I nie powiem, czy mi się to podoba, czy nie. <laughs> Do zobaczonka później. Prace trwają! Pan Michał się odważył pokazać i wytłumaczyć nam, co to jest za maszyna, panie Michale.
To jest maszyna do cięcia blachy, tak zwana bijakowa. Przez tą maszynę nie rdzwieje nam blacha, jak tniemy, bo ponieważ byśmy to zrobili Boschem, to by powstała w jakimś czasie nam powstała w koło rdza, bo to wtedy była maszyna, y, byłaby ta blacha przepalona.
Mhm. Mhm.
A przez tą maszynę nam się nic nie dzieje, nie dzieje, zostaje tylko taki, taki jakby odpad, nie?
No to bardzo ostre jest.
No to jest dość ostrawe, nie?
Mhm.
Bo to pod wpływem prądu bije, bije i ucina nam blachę, nie?
Aha, czyli nie przepala, tylko ucina.
Nie. On ją przebija, tak jakby przebijało non stop, nie?
Mhm.
I ona się, powstaje coś takiego, to są szczepki, nie? Ale one, one nie są przepalone, tylko one są wybite, nie? I nic wtedy nam się nie dzieje.
Super.
No, na pewno dłużej by nam się zeszło nożycami niż tą maszyną, nie? Maszyną się moment przetnie.
No i nożycami pewnie blacha by się pogięła, nie?
Nie, nie, jak będą nowe nożyce, to nie.
Nie?
Jeżeli będą stare, zużyte i one będą krzywiły i nie cięły, no to wtedy by nawet nie próbować tego, nie polecam, nie?
Mhm.
Bo krzywimy i zdzieramy farbę i ona wtedy rdzwieje, nie?
Mhm.
A tak, to nie rdzwieje.
Czyli grunt to mieć dobre narzędzia do pracy.
To jest podstawa. To jest podstawa, bo bez dobrych narzędzi nie ma co się brać.
Ładnie.
Można sobie papę na dach przybić, ale nie, nie taką blachę robić, nie?
No, już jedna strona będzie prawie skończona.
Super.
Sylwia mówi, idź, idź, nagraj jak kopię, idź, idź, idź po telefon, nagraj jak kopię, bo nic tutaj nie robię, to chociaż nagraj, że, że nie wykopię. Dobra, to idę. O, ale ładnie Sylwia kopiesz. Super ci idzie. Ja, jesteś najlepsza.
Ale jesteś dupek.
No kurde, nikt tak nie kopie, wow. Wow, Sylwia. Jak ty świetnie kopiesz. No ja nie mogę. Kurde, no.
Patrz się w gips.
Wiesz, że on nagrane, nie? No to jest groźba. A ty odznakę nosisz, przypominam ci. A! Dobra, koniec tego nagrywania. Dziękujemy ślicznie, tak? No, opowiadaj, bo coś chciałaś powiedzieć, tak?
Mogę? Tak, chciałam powiedzieć, że ja jestem jedna, ich jest trzech, a i tak daję radę, także chłopaki.
Wiesz, że to dziw... to, to źle zabrzmiało w ustach kobiety, nie? Naprawdę, to co teraz powiedziałaś, zastanów się jeszcze raz. Zrobimy dubelek?
Nie, nie zrobiły... A.
No nie? Bo to, <laughs> to naprawdę źle zabrzmiało.
Poczekaj, się dziwne.
<laughs>
Nie, po prostu ja nie myślę o głupotach, tak jak wy, tylko pracuję.
Tak. Zobacz, zobacz. I, i, ile tu, Sylwia, jesteś? Ile tu godzin? Ile? Pięć? I zobacz, zobacz, to efekt pracy. No, pff, powiem ci, że pff, koparkową byłabyś taką, że
Koparkowo.
dobrze ci idzie? No, gdzie sypiesz na mnie, no. Dobra, kończymy. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. <laughs>
Dobra, Marcin, to powiedz mi, co wycinasz?
Skracamy moduł, żeby nie wystawał za obróbkę.
Czyli to jest część naganek, tak?
Tak.
Tutaj wykończenie.
Tak, zgadza się.
No to pokaż, co potrafi ta maszyna.
Mhm.
Potrafi działać cuda.
Jakie ostre. Nie?
Tak.
Kurczę, to tak trzęsie tą blachą, ja to bym chyba takie zygzaki porobiła, nie?
<laughs>
Trzeba dużo siły włożyć w trzymanie tego.
Nie, jak się trzyma, to ona, że tak powiem, sama idzie.
Aha, czyli to nie jest tak, że ona wyrywa się z ręki i gdzieś tam trzeba pilnować się bardzo, żeby to było prosto.
Nie, nie. Znaczy, no tam pilnować trzeba, żeby jechać po kresce, żeby nie, nie zjechać, ale tak to jak jest jeszcze w miarę ostra, akurat teraz jest tempa, no to idzie, <laughs> idzie sama.
Aha.
No i najgorzej jest na zgięciach.
Mhm. Fajne urządzonko, nie?
No i nie trzeba ciąć ręką, ręcznie nożycami.
Czyli co, nie ma takiej opcji, żeby to krzywo wyszło, jak ma się narysowaną linię i...
Jeżeli jedzie się po kresce, no to nie bardzo, <laughs> chyba że kreska krzywo.
I to jest ten fragment tu na końcówkę ganka.
Yy, naprzód tutaj.
Naprzód. Ganek. <laughs> Tak, potem wytłumaczymy naszemu kamerzyście Adrianowi, gdzie jest ganek.
Co to w ogóle jest?
<gasps> Widziałeś to?
Widziałem, będę świadkiem.
No. <laughs> No.
O. Nie, bo jak tak trzym...
To tego mi nie powiedziałeś, że ja mam ją ruszać.
No tak. Nie, bo jak trzymasz w miejscu, to się opiłki blokują wtedy i ona nie pójdzie, nie? A jak ona stoi w miejscu, to trzeba góra, dół i ona poleci sama, nie?
Dawaj jeszcze raz. Ale...
Jak już mam cię, to
<laughs>
leci cały czas nagranie, także możecie się bawić.
Nie po palcach. O, złapałaś dobry kąt i ładnie szło samo.
Tak, i samo poszło, no. W którymś momencie to było tak, że nawet nie musiałam ten...
No.
Utkło. Fajowskie.
I teraz sama spróbuj.
Dobra.
Tylko nie paluszkami, tylko w miarę mocno.
Dobrze, tylko że ruszaj tym niblerem, nie blachą.
A, raz, że rękawiczki potrzebne, to taki, taka dobra rada, B H P, tak, bo blacha ostra na końcach i utrzymać ją to jest ciężko.
Tak zwane B H P. I trzymaj sobie od tej strony blachę.
Tak, ale tu była cięta i była ostra, już nie chciałam palcami. I powiem tak, wcale nic łatwego. To tak wygląda, jak się, no tak, jak się patrzy, to a ja tu musiałam taką siłę wkładać, że...
Dla mnie łatwe. <laughs> Bo tak jak już mówiłem, jest już tępawa i
Ale fajne. Ja już wam mogę ciąć blachę, no tak. <laughs>
mam kolejnego pracownika. <laughs>
To jak jest ostre.
No to samo później wyjdzie.
No, super. Dziękuję bardzo.
Do usług.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Znowu.
Witamy na wysokościach.
<laughs>
Na wysokości ganku. No na moje oko jest prościuteńko.
I tak, i tak musi być.
Fajnie się... No musi. Ganek się chyba najłatwiej kładzie, co?
No bo można normalnie stać na niej. Się nie zjeżdża.
No.
Pomodlić się można.
Kupa roboty dzisiaj zrobiona.
No poleciało dzisiaj.
Elegancko, nie?
I to w poniedziałek, także cały tydzień taki będzie.
<laughs> Bardzo nas to cieszy. <laughs> Pogoda dopisała, rano było chłodno, teraz, teraz nawet przyjemnie.
Tak.
Komin już ob... To jest taki stelaż ala, tak?
Yy, tak, ala stelaż pod blachę. Do prostych nie należał, ale teraz będzie prosty.
No nie, zdecydowanie nie. Tak jak i cały dach, prawda?
No dach był tragedia, ale wyszliśmy z tego.
No. A jak będzie zrobiony komin, panie Marcinie, jakby to pan tak fachowo wytłumaczył?
Hmm. No nie wiem, jak to nazwać, tą obróbkę. No takie jak ala gotowe elementy.
Tak, bo wcześniej miało być ala pióro.
Ala błazeria, taka pióro wpust.
Tak. Mhm. Ale dzisiaj nastąpiła zmiana koncepcji.
Tak.
Robimy to troszeczkę inaczej, zobaczycie jak, ale też fajnie i bardziej nam się podoba nawet niż te piórowpusty.
Mm. Lepszy taki design.
Lepszy.
Zdecydowanie lepiej to będzie wyglądało. No jutro będziemy to robić, także...
Czyli jutro komin i co? Prostowanie drugiej strony pewnie.
Znaczy no łacenie, bo jeszcze nie ma łat, także...
Łacenie. Mhm. No dobra.
No i obróbki.
I obróbki. A tutaj ta końcówka?
Jutro będziemy właśnie to równać.
Tutaj. Bo tu jest wężej, bo Adrian słusznie zauważył, a tam jest yy, szerzej, prawda?
Tak, ze względu na to, że no, budynek jednak nie ma kąta.
Nie ma kąta. I jak to będzie naprostowywane?
Deską czołową będziemy się chować do środka.
Tak, żeby to wyszło wszystko równo.
Tak, pod blachę.
No i fajnie.
Dlatego jest zaczęta blacha od drugiego rzędu, żeby jakby nie było ganku, także to byśmy polecieli od razu pierwszym rzędem, ale ganek przeszkadzał, także jakbyśmy polecieli od pierwszej, to by wyszedł banan i blacha by się nie spinała.
Mhm. Mhm. No to fajnie. Czyli czekamy w sumie na jutrzejszy dzionek.
Tak.
No dzisiejszego jeszcze chyba nie kończymy, nie? Jeszcze?
Nie, jeszcze, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Elegancko. Dziękuję bardzo, panie Marcinie.
<laughs>
Dawaj.
Chyba mi utknęło. Na bank utkło mi. Jeszcze?
Witamy się z Państwem. Sylwia też się wita.
Witam się oczywiście.
Witam na podsumowaniu, tam jest drugi kot. Tam za ogrodzeniem jest drugi kot.
To jest kot, który wy, wyjada jedzonko naszej kici.
A, no tak, bo on, tak. I ona, on przychodzi do, do naszej kici. Tak to wygląda, szanowni Państwo, na ten moment. Postępy są. Bujnęło się ładnie. Panowie dzisiaj skupieni na robocie. Przez pierwsze kilka godzin to nawet słowem się nie odezwali na dobrą sprawę, prawda?
Prawda, byli skupieni.
Tak, byli, tak.
Nawet nie wypił Michał kawy, bo nie było czasu.
Tak, no. Także naprawdę prężnie szło. Był pan z Budmatu, była kontrola. Przy okazji nam dowiózł e, początek i koniec gąsiora i jeszcze tam parę rzeczy. E, te markery zaprawkowe zamówiliśmy.
Tak.
Swoją drogą to jest świetny człowiek, naprawdę. Dzwonimy, za dwie godziny mamy towar, zamienił parę słów, posprawdzał, e, sprawdził cały dach, całą konstrukcję, w sensie no swoim okiem, nie? No kurczę, no gdzie byśmy tak mieli, nie?
Tak, ja przepraszam, że tak biegam, ale pilnuję tej cholery.
Naprawdę ten budmat, ja wiem, ten budmat e, to był świetny wybór.
Kot, zamknę ją tą.
Naprawdę dobry wybór. E, sąsiad e, już wybrał papieża, biały dym. Twierdzi strasznie. <laughs> To tak poza, poza konkursem. Ja to ciężko się, nie da się wytrzymać. Taki smród jest. To nieistotne. Blacha, proszę bardzo. Pan z Budmatu, pan Adrian, proponował jeszcze tutaj wiatrownice modułowe, ale z, trzeba byłoby przerabiać troszeczkę te, tutaj to, co już jest, więc stwierdziliśmy, że, że chyba nie, tak? Jeszcze się zastanowimy, ale
No i przede wszystkim koszt też, nie?
no tak, tysiąc dwieście złotych, przy, gdzie tak, tylko, ta, tylko ganek i ta strona tysiąc dwieście złotych, gdzie i tak ceniemy koszty, co zresztą widzicie, że e, tam gdzie możemy, tam, tam oszczędzamy.
Na jedną stronę.
<clears throat> Tak to wygląda, szanowni państwo. Pokazuję powoli. Tak będzie obrobiony też komin. Pokażemy jutro, jak to będzie wyglądało. Czyli jak to będzie wyglądało na zdjęciu, oczywiście, nie na w rzeczywistości. Zanim on to zrobi, to też pewnie czy czwartek, piątek najwcześniej. Ale bujnęła się robota, naprawdę się bujnęła.
Tak, co, co można, co należy powiedzieć, że kawał dobrej roboty dzisiaj chłopaki odwalili.
Tak. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, zobaczymy.
Oczywiście, że nie.
Tak.
Żeby nie było.
Podkowę żeśmy przerobili, bo Sylwia powiedziała, że dopiero teraz będzie szczęście przychodziło i no i może, może coś tam się zmieni. Dobra, szanowni państwo, na ten moment tyle. Bardzo dziękujemy, że jesteście. Nasze koty się wściekają tam.
<laughs>
E, dziękujemy, że jesteście, dziękujemy za subskrypcję, dziękujemy za komentarze, te merytoryczne, te konkretne, są mega cenne, bardzo trafione, bardzo dużo z nich czerpiemy.
Ale dziękujemy też za te wspierające takie.
Tak, no tak, oczywiście, no to od tego zaczynamy jak najbardziej, ale tutaj technicznie bardzo dużo wyciągnęliśmy od was, nie? Tak z takich zwykłych komentarzy. Ja jeszcze dodam, bo mi się przypomniało i muszę, <laughs> że zaczęliśmy kopać e, z tu rynna do ściany, ścianą tu i miało lecieć tu. Plan był prosty. Eee, ciężko to idzie, tam jest dalej e, wylewka, fundament, nie wiem, co to jest, o, ślimak tam jest, trzeba go wyciągnąć, bo chłopaczyna zginie. Inaczej, dobra, wyciągnięty. No, także tak to wygląda. Teoretycznie miało iść tak, że miało iść tu, miało być proste. Proste nie jest, prawda?
Nie jest.
Sylwia się cieszy, bo widzi ganiające się koty. Właśnie widać Tutaj rynna do elewacji dołem i tutaj oczywiście będzie, i tu będzie roz, rozsączalnik, coś takiego, no tutaj ta geowłóknina, kamienie, wiadomo, nadziurkowana rura i tam się będzie sączyło. Jeszcze będziemy pewnie o to Was pytać. Podniesiony teren, jest delikatny spadek, jeszcze będziemy nad tym oczywiście pracować. Tak to wygląda z tej strony, czyli też delikatnie podniesiony i też delikatny spadek. Ten spadek będzie jeszcze większy i prawdopodobnie będzie tu kiedyś jakiś tam tarasik, wylewka, nie wiem, cokolwiek. Coś tu będziemy kombinować. Eee,
No musimy się pozbyć jeszcze tych konarów tutaj, nie?
ale to może jak już wytniemy, to może piłą opowiemy, czy chcesz już teraz? No dobrze, podsypaliśmy to troszeczkę e, solą, tylko proszę nie mówcie. Nie mówmy tego głośno. Chodzi o to, żeby to padło nam. To jest bez bodajże. Liczymy na to, że, że obumrze. Nie chcemy oblewać tego Roundupem, bo jednak wolimy naturalniejsze metody. Natomiast co z tego wyjdzie, to, to, to nie wiemy. No. Na razie to jest metoda prób i błędów, ale mówię, co z tym wy-, co, co, co wyjdzie z tego, to zobaczymy. Chcesz coś jeszcze dodać, Pani Sylwio?
Że dzisiaj był fajny dzionek.
Bardzo fajny, tak. Taki efektywny i
I my dużo zrobiliśmy, i panowie zrobili sporo, także
tak, Sylwia zrobiła, działała sobie prężnie i się tam pobawiła z na, nożycami do blachy, co widzieliście. O! Zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, tak?
tak jest.
Także jeszcze raz dziękujemy, że jesteście.
Pięknie dziękujemy i do zobaczenia w dniu następnym.
Do zobaczenia dokładnie w następnym dzionku. Trzymajcie się. Hej.